Jak przygotować się do ciąży po poronieniu?
Poronienia małych ciąż zdarzają się dosyć często. Nawet uważa się, że u par współżyjących regularnie to połowa miesiączek może być ciążami, o których nawet nie wiemy, że były. Są takie badania eksperymentalne, które udowadniają. My to nazywamy tak zwanymi ciążami biochemicznymi, dlatego że można taką ciążę potwierdzić, badając poziom hormonu beta H C G w krwi, na przykład w drugim, trzecim dniu opóźnienia miesiączki. Można wtedy wykazać wzrost hormonu, co świadczy o tym, że taka ciąża faktycznie się w organizmie kobiecym pojawiła, po czym za dwa trzy dni pani sobie normalnie miesiączkuje. Trudno to traktować jakiś, jak, jako jakieś poronienie prawdziwe, ale dla lekarzy, którzy zajmują się niepłodnościami, to ileś takich zdarzeń w życiorysie kobiecym już jest dla nich pewnym objawem. Straty małych ciąż typu sześć siedem tygodni również się mogą zdarzyć. Są one bardziej bolesne dla pań, ponieważ już mały pęcherzyk ciążowy, ale na przykład jeszcze bez zarodka, już jest widoczny w U S G i kobiety się zdążą do nich przywiązać. Na szczęście poronienie takiej małej ciąży zwykle odbywa się kompletnie, czyli nie wymaga żadnej ingerencji medycznej, chirurgicznej, nie pozostawia śladów w macicy. Natomiast jest dowodem na pewne nieprawidłowości, które mogą występować w czasie okołoowulacyjnym. Są to zmiany hormonalne, których nawet niewielkie zaburzenie może powodować, że początek ciąży nie przechodzi prawidłowo, że komórki, które wtedy dzielą się bardzo intensywnie, nie ulegają prawidłowym podziałom. I wtedy natura sama wybiera moment, w którym zakończy taką ciążę, bo prędzej czy później ona by się nie udała albo by się okazało, że zarodek, embrion jest obarczony wieloma wadami. Jest na to wyjście. Przed kolejną ciążą konieczny jest pakiet badań, jakich to już zdecyduje lekarz. Natomiast chciałbym podkreślić, żeby po stracie nawet jednej ciąży, zwłaszcza jeżeli kobieta ma lat trzydzieści, nie próbować zachodzić w ciążę no, na żywioł, bez żadnych badań, dlatego że może to się skończyć kolejnym poronieniem i wtedy mm, nawarstwiają się uwarunkowania negatywne psychiczne przed kolejną ciążą. I może się okazać, że w kolejną ciążę wtedy jest trudno zajść. W związku z tym, jeżeli zdarzy się poronienie małej, wczesnej ciąży, yy, proszę się nie niepokoić, broń Boże nie przywiązywać się do takich strat małych ciąż, żeby one nie obciążały panie psychicznie, natomiast poddać się badaniom, które yy, zaproponuje lekarz i po wynikach zapewne będzie jakieś leczenie i wtedy można z całą świadomością zachodzić w ciążę, będąc pewnym, że ciąża się uda. Konieczne, konieczne są badania diagnostyczne, proszę się im poddawać i nie obawiać się o przyszłość kolejnej ciąży.